Słuchajcie, Julka wpadła na super pomysł w ogóle. Jestem mega podekscytowana i od razu wzięłam telefon i stwierdziłam, że będę nagrywać, bo jest to...
Zrobię głośniej, bo cię tak słychać.
<laughs> To ja uciekam! Zrobimy sobie odcineczek, żebyście nas bardziej poznali, więc powiemy wam, jak się poznałyśmy. Postawię tak, żeby nas było widać obie. Ale mi się nie uda. Nie uda mi się, czekaj. O, może tu postawię.
Chodź, zapraszam.
To posuń się jakoś.
Siadaj.
Posuń się!
No chodź, przytul.
No posuń się! Nie! Au!
Mamie nie widać, mamie nie widać.
Ała! Ała!
Nie będzie cię widać.
Dobra.
Czasami nie chodzi o ciebie.
Nic nie widzę, w sensie siebie nie widzę, but that's okay. Um,
W twoim...
Za każde źle odpowiedziane pytanie będę ją ściskać.
A to nie jest źle odpowiedziane pytanie.
Znaczy chodzi o to, że jak jej nie idziesz na jej rzeczy.
Daj mi zacząć film, okej?
Siemaneczko kochani, dziewczynki i chłopaki. Dzisiaj nagrywamy sobie odcinek.
Ogólnie tamten początek był trochę chaotyczny, więc zmieniłyśmy trochę formę odcinka. Po prostu poodpowiadamy na pytanka odnośnie nas, żebyście lepiej nas poznali. I mamy kilka pytanek. Julka ma je zapisane, także zaczynaj.
nie licz mnie po nodze. Przez on mnie liże.
Mnie ciągle liże. <laughs> Kacper!
Kto to będzie oglądał na słuchawkach? Cicho! Tam, dobra, licz se tam, co tam chcesz. Nie gryź, bo dostaniesz po mordzie.
Kacper nie, bo...
Zdzielę cię klapkiem.
Czy możemy zacząć odcinek? Proszę!
Nie. Y, Pierwsze pytanie. Jak się poznałyśmy?
O Jezu, to jest w ogóle super. To Julka, to było, my się w ogóle poznałyśmy w szkole aktorskiej. I to było tak, że ja byłam, ja przyszłam jako pierwsza, a Julka wchodziła później. Ja byłam w ogóle strasznie podekscytowana, ja byłam tak podjarana, bo to był pierwszy dzień. Ja tam przyszłam i miałam takie, o Boże, ciekawe jacy ludzie będą, ale będzie fajnie i w ogóle mnie roznosiła energia, a potem przyszła Julka.
A teraz ja. A teraz ja mam opowiedzieć swoją historię. Ja wchodzę taka troszeczkę, no wiecie, zdenerwowana generalnie i ja nie lubię nowych miejsc, nowych ludzi i ten, i ciężko jest. Więc generalnie wchodzę taka, Jezu, kto tam będzie, jakby co się będzie działo. I ja wchodzę, patrzę, a jakaś wariatka stoi na środku po prostu i kręci się w kółko i jest jak, nie, nie wiem, co ty Tań, tańczyłam, no kręciłaś się po prostu jak jakaś, wiesz, she was a fairy, nie?
Nie tańczyłam wtedy. Ja też nie wiem serio.
No ludzie, I tańczy i tego, nie? I tak stoję i mówię,
Ja jakieś tam robiłam, jakieś wiecie, coś tam.
mówię i mówię i
Pierwszy dzień na studiach, nikt mnie tam nie znał. Nikt.
Mówię.
Nowi ludzie dla mnie, a ja...
A potem, a potem byłam jedną z, w sumie jedyną osobą, która cię nagrywała później, jak tylko zaczynałaś tańczyć, to od razu wyjmowałam telefon. I on jak, to jest małpa, to trzeba nagrać, to jest małpa w cyrku, halo. To się przyda później do jakichś, nie wiem, archiwów, jak już zostaniesz sławna.
Ale ja bardzo podnosiłam energię tej grupy, zauważyłaś to?
To prawda.
W sensie dużo, znaczy nie, może nie wszyscy, ale większość osób tam była taka na zasadzie no jestem tutaj, więc trzeba było zrobić show.
Kochamy was generalnie, jak to oglądacie.
O właśnie, bo może ktoś to ogląda.
Pewnie nie.
No, no i dobrze.
Ale jeśli, jeśli ktoś z naszej grupy teatralnej, czy tej aktorskiej na nas ogląda, to,
Znaczy, tak jak mówiłam, że nie wszyscy, nie? Były parę osób, no my się...
e, to kochamy was wszystkich i
Tak, no my się trzymałyśmy z taką piątką osób, która była taka bardzo pozytywna w sumie, nie?
nas tam wcale nie było więcej niż ile nas tam było.
Nie, no było nas 13.
Dwadzieścia, no właśnie.
Połową grupy się trzymałyśmy tak i nasza piątka była taka bardzo pozytywna.
No.
W sensie, jakby przepraszam bardzo resztę grupy w tym momencie, ale ja bym chciała powiedzieć, że my nie byliśmy zgrani.
No.
Znaczy my się odzywamy, nawet nie skończyłyśmy tej szkoły. Ale jak...
Właśnie, oni wszyscy, wiesz, mogą, oni sobie mogą teraz wszyscy, wiesz, chodzić na kawusie co wtorek i wiesz.
Znaczy ja nie wiem jak to było... Tak, ja nie wiem jak to było później, ale początki nasze, jak my tam byliśmy, no to oprócz naszej tej takiej piątki,
Początki były, były, dały. Ciężko się było zgrać w ogóle, żeby gdzieś wyjść na przykład, wiecie.
tak, no nasza piątka chodziła gdzieś na imprezki razem czasami i tak dalej, coś robiliśmy, a reszta tak, no przepraszam bardzo, to nie jest moja wina, że się izolowali trochę.
Jezus. Kto wyszedł z inicjatywą przyjaźni?
Ja myślę, że to wyszło samo z siebie.
Nie było tak, to jakoś.
Po prostu zaczęłyśmy imprezować razem.
Podeszłam do ciebie i chcesz mnie adoptować? Chcesz, chcesz być moim, chcesz być moim dzieckiem? Chcesz, żebym ja cię adoptowała? Tu introwertyka.
Tam coś.
A.
No.
Zobaczyła mnie i tego chcę. To jest dziwne. To biorę.
Ja sobie ją wezmę, ja zobaczyłam ją i mówię, to będzie moje!
Wezmę.
To będzie moje, ja ją chcę, ja ją chcę!
Boże, stoi w kącie, z nikim nie rozmawia. Boże, energia już jej po prostu, bateria jej siadła. Biorę do siebie, dopóki się nie opiera.
Nie wiem w sumie, kto pierwszy do kogo zagadał.
To tak chyba wyszło randomowo jakoś po prostu.
No.
Tak zaczynałyśmy ze sobą. Nasze wspomnienia. Weź to kur... Wyłącz, bo ja tu rozmawiam. Dobrze? I nagrywam TikToka czy tam YouTube'a. Nasze wspomnienie z początku relacji. W jakim sensie, stara?
No jakieś takie wspomnienie, które masz gdzieś.
O, mam nawet...
Harmonijka!
Aha.
Myślałam, że skojarzysz!
Ty nie!
Nie pamiętasz Menela z harmonijką?
Fail. Nie pamiętam.
Na naszym pierwszym wyjściu grupowym byłam ja, byłaś ty.
Pamiętam wyjście grupowe, nie pamiętam Menela z harmonijką.
I potem? I potem siedzieliśmy pod Ministerstwo Śledzia i Wódki, siedzieliśmy na zewnątrz i co chwilę przychodził do nas typ z harmonijką, grał na tej harmonijce i podrywał po kolei każdą z nas.
Ministerstwo Wódki.
Nie pamiętasz gościa z... Myślałam, że to było nasze wspólne wspomnienie.
Nie! Jakiś taki... Jakiś taki w ogóle...
Nie pamiętasz?
A, bo ty się schlałaś w ogóle, widzę jak ty cokolwiek, o to pamięta.
No, pamiętam to.
No to niech będzie to nasze wspólne wspomnienie.
Nie, to nie będzie nasze, muszę to wyciąć w ogóle. Ja mam, ja mam w ogóle, mogę ci nawet, możesz tu wstawić jakiś filmik. Mam filmik, jak ty tańczysz przed, przed szkołą na chodniku.
Przed szkołą.
Nie wiem, czy ty miałaś jakąś <laughs> tu tu wtedy założoną, czy nie wiem, co to było.
Ja za baletnicę byłam przebrana.
Tak, ja to nagrywałam. To, to mi takie przychodzi pierwsze do głowy. I jak śpiewaliśmy coś, nie pamiętam co to było, ale coś śpiewaliśmy razem, jakby na chórze i, i ty do tego tańczyłaś.
To jest każdy dzień w szkole.
Um, wszyscy, wiesz, wszyscy stoją i, i jakby, nie, wyprostowani.
Każda le- jedna lekcja muzyki i ja tańczę, nie?
Nie. O co była nasza największa kłótnia? Między nie, nie miałyśmy jeszcze największej.
Nie miałyśmy. O coś małego chociaż kłóciłyśmy kiedyś?
Źle. Nie, nie było jakoś okazji. Ale spokojnie, ja już widzę talerz niewłożony do zmywarki, ja, ja widzę już patelnię miała pozmywać, znaczy posprzątać.
Nie.
Ja to już zaraz się pokłócimy, spokojnie, już zaraz przywalę jej tą patelnią zaraz brudną.
Gdzie ty widzisz talerz?
No tam, no w zlewie.
Jak ty widzisz stąd?
Zobaczyć. No nie widzę, ale widziałam, widziałam jak to było.
Za tą patelnię.
Ty się nie odzywaj, ty tu leżysz chyba zwłoki przyszły, zeżarł nam makaron, poszedł się wysrać i zadowolony. I teraz ostatnie pytanie. Wspomnienie, które najbardziej nas zbliżyło. Nie mów gościa z harmonijką, bo...
Nie no, ja już zauważyłam, że dla ciebie nasze wspólne wspomnienia nie są tak ważne jak...
Pierwsza kłótnia moja.
Nie tylko odnośnie nas, ale wydaje mi się, że wspomnienie, które zbliża zawsze wszystkie dziewczyny ze sobą, to jest wspólna...
To jest Randall.
O, tu się zgodzę.
Randall.
To jest wspólne wyjście do kibla. To łączy zawsze wszystkie dziewczyny. Jak sikacie ze sobą, no to możecie się nazwać oficjalnie przyjaciółkami.
Prawda. Tak. Ale Randall myślę.
Jestem twoją przyjaciółką.
My w sumie przez Randala poszłyśmy pierwszy raz do kibla. Nie, jeszcze na...
Żeby uciec przed nim, tak.
Nie uciec! Nie uciec! Ale nie, sorry, jednak pierwsze było u ciebie na jakiejś imprezie pierwszej u ciebie gdzieś tam.
Tak. Jak w ogóle na urodzinach, tak, no.
No ale to wtedy byłyśmy całą grupą w ogóle.
W ogóle cały wyjazd do Włoch, myślę. I w, jakby wracanie, tak, wracanie w ogóle z tych Włoch tym samochodem i
No, to nas bardzo zbliżyło, bo wtedy byłyśmy bardzo długo ze sobą. Tak. No, zamknięte w jednym samochodzie przez ile? 10 godzin? 20?
no, ja chyba z 20 w ogóle jechałyśmy i ja to spałam, masz tyle zdjęć w ogóle.
No.
Mm, Nie, dzisiaj chyba w ogóle zrobiłaś pierwsze zdjęcie, kiedy ja nie śpię, kiedy, moje, kiedy ja nie spałam.
I celujesz na mnie z kurczaka. Na tym zdjęciu.
Prawda.
Ale generalnie wszystkie zdjęcia Julki, jakie ja posiadam w swoim telefonie, to są zdjęcia...
Jak śpię.
Wyłącz to! Julki jak śpi i bardzo często ma w jednej ręce jeszcze butelkę wina.
Prawda. To prawda. To jest w ogóle...
Ty creepy w ogóle, <laughs> czemu ty mi robisz zdjęcia, jak ja śpię? Ja tylko, ja tylko jak
Nie tylko tobie. Mi też
Ja nie robiłam,
odlecę, to od razu
robiła.
nie robiłam ci zdjęć nigdy.
Pokazywałaś mi jak, jak na twoim starym mieszkaniu co przed przeprowadzką e, bliżej centrum, też mieszkała co metrem żeśmy jechali, na tym twoim starym zasyfionym mieszkaniu.
A no, faktycznie. O Jezu, raz zrobiłam.
Robiłaś mi zdjęcia.
Raz mu zrobiłam zdjęcie i od razu w ogóle, że
paparazzi tam już się w...
Raz.
jakimś creepem jestem. Czemu wszyscy mi mówią, że jestem creepem?
Tak.
Randall jak się kiedyś obudził, to powiedział, że to jest creepy, że na niego patrzę w nocy.
Bo to jest creepy.
Bo to jest creepy.
Ale nie mogłam zasnąć, co miałam robić? Lubię na...
No nie gapić się na człowieka.
Weź patrzeć na telefon?
No ale lubię na niego patrzeć.
On śpi, a ty... Kasper ze zmierzchu.
No lubię na niego patrzeć, no. Nie jestem creepem!
Ała. Ała. No i telefon mi upadł, ale nie mam już więcej pytań.
Więc pa!
To?
Dziękuję.
No gdzieś. O kur... O, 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 skurcz. O. To, y...
Kacper! Chcę nagrać zakończenie do filmu.
Nie pierdzi!
Mm. Nie ma, nie ma.
Dziękuję wam za ten odcinek. Pa!
Ten chaotyczny film.
Za to się płaci.
Jezu, jak ty w ogóle, jak ty to montujesz w ogóle?